Siemano, z tej strony Megi.
It was awesome.
W dzisiejszym odcinku pokażemy wam Bike Town.
Po drugiej, po długiej podróży dotarliśmy do Przemyśla wczoraj w nocy. Zaliczyliśmy jeszcze szybkie before party z ekipą z Radicala. No a teraz lecimy już zobaczyć, co dzieje się na Starym Mieście w Przemyślu. Siema.
Cześć, Zuza.
Bike Town Przemyśl to nie tylko zawody rowerowe, ale też e, targi i ludzie się jarają bardzo tego typu aktywnością. Zuzia, chcesz walnąć G-Shocka?
Co?
Zuzia, walniesz G-Shocka?
Zapraszam.
Może rękę. Tak. Za nami eliminacje. Zuza, jak ci się podobało?
Jest mega, tylko cały czas pękają dętki. Z dwojga złego dobrze, że takie gumy chłopakom pękają.
Jest ze mną Oskar Macuk, jemu poszły dzisiaj dwie dętki.
Dwie dętki, znaczy jedna opona też, na pół.
Yy, próbujemy ją ratować, naprawdę jest ciężko. Jest taki moment, że boimy się, że ją stracimy, naprawdę. Proszę nie przeszkadzać. Tutaj są naprawdę ciężkie sprawy.
Ze mną Adam Glosowic. Ile dętek dzisiaj?
Jedna tylko. Ja jestem oszczędny, jak chodzi o takie ogumienie.
Finały przed nami. Myślisz, że się dostałeś?
Nie wiem. Mogę przeklinać? Bo zjebałem na drobnie <laughs> i, i nie wiem, czy to styknie, ale chyba może starczy na tą dwudziestkę. A teraz muszę zrobić trójkę z dropa i trochę się boję.
Powodzenia.
Yo.
Druga guma już dzisiaj, a tam, a, co jest, kurwa?
Spoko, do trzech razy sztuka.
Bike Town zakończony, według mnie jedna z lepszych imprez, na jakich ostatnio byliśmy. I co, niestety czeka nas teraz pięć godzin podróży do Warszawy. A wy subskrybujcie kanał, zostawcie łapy w górę, jeżeli podobał się ten materiał. Dzięki.